Książę Filip, znudzony i trochę nawiedzony następca tronu. Był już wszędzie i robił wszystko. Szuka czegoś, co go poruszy. Hipochondryk przewrażliwiony na swoim punkcie. Cyryl, przyjaciel Filipa, bożyszcze nastoletnich dam i dworek. Lubi lustra i brzmienie swojego głosu. Studiował elewatorogię na Wydziale Bezsenstwu i Nudziarstwa. Niespełniony aktor, zagrał kiedyś listonosza w 523 odcinku Kary.
No, książę, późno już. Wracajmy do zamku.
Czekaj, przeczytam horoskop na dziś. Od 12 do 2. Nie, nie, nie. O, godziny od 7 do 9 wieczór przynoszą wielką ekspansję sił żywotnych, pomnożenie osobowości, doskonałe acz ryzykowne pomysły. Są to godziny sprzyjające śmiałym planom, wielkim przedsięwzięciom.
A to nam po co?
Godziny te sprzyjają największym intrygom miłosnym.
A to co innego. Patrz, książę, tam kręcą się jakieś dzierlatki. Chodźmy pełnić, co do nas należy.
Tak, tak. Znowu przerwałeś. Sprzyjają wielkim przedsięwzięciom. Rzeczy w tych godzinach poczęte mogą się obrócić na dobre albo na złe.
Iza, pierwsza dama dworu, jako ulubienica królowej, skazana jest na słuchanie jej poetyckich wypowiedzi. Lubi się stroić i karmić żółwie. Ma nadzieję na ślub z księciem.
Dzień dobry. Co książę porabia w tym ustroniu? Książę chory?
Nie. Dzisiaj jest wprost odwrotnie. Jestem jakiś taki dziwnie pobudzony. Coś jakby we mnie bulgocze.
Niczego sobie brunetka. Wcale, wcale.
Powiedziałbyś, blondynka byłoby dla mnie w zupełności to samo. Ech, tu idzie jakaś.
Z ciotką.
Co się dzieje?
Ależ spójrz, książę, spójrz! Można leżeć ze śmiechu.
<laughs> Posłuchałem, o czym rozmawiają.
Ciotka Gilda, stara panna z wyboru, zgorzkniała, wredna i bez gustu. Pies Reksio lubi szarpać szynkę.
I Iwona.
Czy widzisz, moje dziecko, tych młodzieńców? Ależ uśmiechnij się, uśmiechnij się, moje dziecko. Dlaczego tak niemrawo? Dlaczego ty, moje dziecko, tak niemrawo się uśmiechasz? Wczoraj nie miałaś powodzenia, dzisiaj znowu nie masz powodzenia. Dlaczego nie masz wcale seksapilu? Dlaczego nikt na ciebie spojrzeć nie chce? Prawdziwe skaranie.
A to potwora.
No zaraz potwora.
Beksa, masło maślane. Chodźmy, okażemy jej naszą pogardę. Damy jej po nosie.
Widzisz, na co nas narażasz? Znowu się z nas śmieją. Nie można odejść, bo wtedy będą śmieli nam się za plecami. A zostać, śmieją nam się prosto w nos. Dlaczego nikt się tobą nie interesuje? Dlaczego nie jeździsz na nartach? Dlaczego nie skaczesz po tyczce? Inne panienki skaczą.
A to nie zdara. Denerwuje mnie. Szalenie mnie denerwuje. Zróbmy jakiś kawał. Udam kulawego psa i ona pomyśli, że nawet pies z kulawą nogą jej nie zechce.
Dobry pomysł. Chodź, ale wiesz co? Ja mam lepszy.
O, ustępuje placu.
Kawał. Pani pozwolą, że się przedstawię. Jestem jego książęca mość Filip. A pani, jak widzę, ma jakiś problem ze swoją panienką. Cóż ona, że tak to ujmę, jest taka apatyczna.
Nieszczęście. Jest na niej jakaś niedomoga organiczna. Krew nie jest wcale leniwa. To w zimie powoduje obrzęk, w lecie stęchliznę, na jesień jest zakatarzona, a w wiosnę ból głowy.
No, doprawdy nie wiem, którą wybrać porę roku.
Książę naturalnie kpi sobie z nas. Każdemu wolno.
Kpię? Droga pani, ja nie kpię, ale pani mnie jakoś dzisiaj tak pobudza. Pani działa jak czerwona płachta na byka. Pani prowokuje. Ach, to niesamowite. Istnieją osoby jakby stworzone do tego, żeby cały czas denerwować, pobudzać, wkurzać. To niesłychane. Właściwie jak pani to robi? Ojej, jak ona milczy, jak ona wspaniale milczy, ja zaraz oszaleję! Cyrylu! Izo! Przedstawiam was tej cudownej królowej, tej cudnej Anny.
Co za głupstwa, zostawcie ją! To zaczyna robić się niesmaczne. Zostawcie tą biedaczkę!
Hola, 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 hola. Żadną biedaczkę, ja się mogę z tą panią ożenić.
Posuwasz żart za daleko, książę.
O, dosyć, dosyć tego gadania. Ja się z tą panią ożenię i koniec. Pani pozwoli.
Co? Książę jest prawdziwym filantropem.
To szalone! Zaklinam cię na pamięć twoich przodków!
Dosyć, król!
Już mnie nie ma, to zaraz zacznie wicher.
Biały. Małgorzata Królewska, z domu interesownicka, dla przyjaciół i poddanych królowa, znana z kiepskiego poczucia humoru i samouwielbienia. Potajemnie pisze okropne wiersze. Lubi rozkazywać i udawać, że nie lubi rozkazywać. Ma tendencję do patosu i melancholii. Ignacy Królewski, pseudonim Król Honorowy. Ubiera się jak wieśniak, by poczuć potrzeby ludu. Słynny ze swych romansów i oddania. Nigdy nie był nad morzem.
Ha, cóż to, Filipie? <laughs> Widzę, że się zabawiasz, a nie mówiłem krew nie woda. Ale cóż to, czy mi się wydaje, czy ta nimfa jest odrobinę... Cóż to za koczkodan, mój synu?
Ależ najjaśniejszy panie, oto jest moja obecna narzeczona.
Słucham?
Proszę mi powiedzieć, gdzie to jest napisane, że mam kochać tylko piękne, a brzydkie z góry odrzucać?
Stój, Filipie. Czy ty jesteś na serio paradoksalny? Jeżeli jest ładna panienka, to ci się podoba. A jeżeli ci się podoba, to wówczas wiadomo, prawda? A jeżeli jest brzydka, to do widzenia. Po co komplikować? To jest prawo natury. Mówiąc między nami, z przyjemnością.
Idź na te twoje prawa natury. Ożenisz się z tą kobietą i koniec.
Słucham, słucham, temu młokos drwi sobie z nas, będę zmuszony go przekląć.
On to z litości, z litości. Jego wzruszyła nędza tej nieszczęśliwej. Ignacy, bo skandal będzie.
No, Filipie, po chwili namysłu uznajmy cokolwiek szlachetność twojego postępowania.
To jest żadna szlachetność.
Szlachetność, szlachetność, Filipciu, nie przerywaj nam, już to wiemy lepiej. No, przedstaw nam nas tej swojej narzeczonej.
Oto jest najjaśniejsza pani królowa, a oto najjaśniejszy pan król. Na ukłon.
No, no. Doprawdy, Filipie, jesteśmy wzruszeni, jakie to słodkie stworzenie. Ach, kochana, będziemy ci ojcem i matką. Wzruszył nas ewangeliczny duch naszego syna. Filipie, pamiętaj, trzeba zawsze wzwyż, nigdy w dół.
Tak, tak, tego owszem.
No, Filipie, odprowadź ją do apartamentu.
Ależ to, trzymajcie mnie, przecież właściwie to nie ona nam, ale my jej złożyliśmy ukłon. Ależ brzydota.
Brzydota, Ale postępy piękne.
Walenty. Zagadkowa postać. Pełen zagadkowych myśli. Nikt nie wie, jak znalazł się w królestwie. Lokaj.
Walenty, proszę mi się tu nie pętać. Już. Cyrylu, wiesz co, mam jeden problem z tą panią. Wiesz co, cały czas się boję, że ona gdzieś ucieknie. Nie wiem, może przywiązać ją do nogi od stołu?
Ona i tak jest półżywa. Nie ucieknie, Filipie.
Wiesz, ona nawet nie jest taka nieładna, ale w tej swojej konsystencji ma jakiś taki pierwiastek niedobry. Właściwie, <laughs> dlaczego pani jest taka?
Nie odpowiada, obrażona.
Obrażona.
Ja wcale nie jestem obrażona. Proszę mnie zostawić.
O, że nie jest pani obrażona. To dlaczego pani nie odpowiadała? No dlaczego pani jest kozłem, a raczej kozą ofiarną? Czy to się już tak utarło?
To tak w kółko, w kółko.
W kółko?
Jak to w kółko?
W kółko każdy zawsze, wszystko zawsze. To tak zawsze.
Ha, bo jest to układ zamknięty i hermetyczny, Filipie.
Jak to układ zamknięty i hermetyczny? No zaraz, zaraz. Każdy coś potrafi. Ja coś potrafię, ty coś potrafisz. No wiadomo, każdy coś potrafi. Nie wiem, może pani pisze jakieś opowiadania, elegie, dramaty, epitafia, wiersze. Na pewno pani umie pisać wiersze, a ja zaręczam. Będę je recytował, choćby to były największe dzieła Mickiewicza. Pisze pani wiersze, prawda?
Ona tym gardzi. Co ona tak?
Co ona znowu tak?
Filipie, Filipie, ona do ciebie! Przecież ona cię powitasz. Przecież ona cię wchłania oczami namiętnie. Ona się do ciebie dobiera. Po swojemu.
Nie, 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 nie. Dość mam już tych paninych kłopotów! Ty pesymistko! Ty realistko!
Ding dong! Otworzyć?
Kto?
Innocenty. Wyjątkowy nieudacznik. Nie. Podobno były ukochany Iwony. Boi się pająków, ciemności, puszystych poduszek. Mieszka u mamusi.
Przepraszam. Chciałem zaznaczyć, że to podłe.
<laughs> No nie wierzę, pan śmie mówić, że coś jest podłe.
Rzecz w tym, że ja ją kocham.
Pan? Pan ją kocha? No, właściwie, przepraszam cię, Iwonko, to wspaniała wiadomość. Błogosławię was, drogie dzieci. A teraz zostawcie mnie już samego.
Filipie, przecież ona płacze.
Płacze? Chyba ze szczęścia.
Ona może płakać tylko z nieszczęścia, Filipie.
Iwonko, no i tak już pół biedy, że znalazł się ktoś, kto ciebie kocha. A pan jest prawdziwym mężczyzną. Pan jest niesamowity. Pan uratował świat od zagłady.
Ambicja zniewala mnie do wyjaśnienia, że ona też mnie kocha. Kochamy się, bo ona mi się tak samo nie podoba, jak ja jej. I nie ma nierówności.
Cóż, podziwiam pańską otwartość.
Ale nie ukrywam, że jestem zazdrosny. Nie, nie będę ukrywał mojej zazdrości. Ujawnię ją konsekwentnie. Mam do tego prawo. Zakochałaś się w nim?
Precz! Won!
Zakochana.
Odezwała się. Jeśli ona się odezwała, to by chyba znaczyło, że ona jest we mnie zakochana.
To chyba jasne. Jak zawsze przegrałem. A teraz wychodzę.
Nie, nie, no zamiast mnie znienawidzić, ona się we mnie zakochała? Nie, Iwonko, powiedz, że to nieprawda. Nie odzywaj się. To pięknie. Czyli jeśli ona mnie kocha, to ja jestem jej kochankiem. Ale niestety, jeśli jestem jej kochankiem, to muszę ją kochać. Ja muszę ją pokochać. Pokocham ją.
Co zamierzasz?
Pokochać.
Książę, porywasz się na nieprawdopodobieństwo. To niemożliwe.
Iwonko, weź kapelusz, wychodzimy.
Dokąd? Dokąd?
Jak to dokąd? Na spacer we dwoje. Pokochać.
Ignacy, nie jesteś dość uczuciowy wobec Iwonki. Ona się ciebie
Boi się. Ona sama nie wie, czego się boi.
Trzeba ją trochę oswoić. Ha, wiem, no przyślę ją niby po włóczkę. A ty bądź dla niej ojcem. Iwonka! Iwonka! Iwonka!
O, cóż tam, cóż tam. A no tak, proszę, to jest włóczka, nie ma się czego bać. Jestem tata Filipa, Filipcia. No nie ma się, czy nie jestem zwierzę, no.
Winszuję, no cudownie ją onieśmieliłeś. Dlaczego ją wykrzyczałeś?
Bo jak widzę tą cincilinci, jak się ciamka w sobie, myślę, że ma jakieś rozłamanie twoje.
Przepraszam, dlaczego ojciec rzuca się na moją narzeczoną?
Bo ja jestem rzucający się ojciec.
A z nią wszystko można. Wszystko, wszystko co się chce, wszystko można. Ja panią kocham. Ja panią kocham. Cyrylu! Przedstawiam, oto jest moja nowa narzeczona.
No jak ona?
No niestety, droga Iwonko, przed chwilą właśnie zdradziłem cię z Izą. To by znaczyło, że nasz cudny związek jest już zakończony. Spadam, odpływam. Zostawcie mnie już samego. Cyrylu? Cyrylu? Wiesz, jest jeden kłopot. Teraz trzeba będzie ją...
<laughs> Co? Kogo?
Iwonkę.
Błagam cię, nie szalej! Przecież już z nią zerwałeś! Odeślę się do domu i już jej nie będzie.
No wiesz, tu jej nie będzie, ale będzie gdzie indziej. A ona ma w sobie mnie i Izę. Jutro przedstawię ci szczegółowy plan jej likwidacji.
Do czego ona ciebie zmusza, łajdaczka?
Te łajdaszka.
Ochmistrz.
Szef kuchni na dworze króla. Nie ma nic wspólnego z kilkoma przypadkowymi zgonami niewygodnych dla króla osób. Nic. Naprawdę. Skądże?
Najjaśniejszy panie? Na dzisiejszy wieczór została zaplanowana wielka uczta z okazji zaręczyn księcia Filipa z Iwoną. Czy najjaśniejszy pan miałby jakieś specjalne życzenia co do menu?
Podaj zgniliznę, znaczy tego dziczyznę, dziczyznę chciałem powiedzieć.
Miałbym pewien pomysł. A gdyby tak podać jakąś rybę? Trudną rybę. Teraz mamy sezon na karasie. Karasia poda śmietany.
Jak to karaś?
A widzisz, królu, karaś to trudna ryba, oścista. Bardzo łatwo jest się nią udławić na przyjęciu przy tak wielu ludziach.
Z góry krzyknąć na nią, a ona się udławi. Udławi się, a nikt przecież się nie zorientuje, to zbyt głupie. Szybko ukryj się, ktoś idzie.
Jestem osamotniona. Tak, jestem osamotniona. Nikt nie zna mego loru. Chcę być giętka jak kalina. I giętka jak pęcina. I giętka jak po szumgaju, uginająca się jak powiew maju. Nie chcę giętkości. Ja tylko pożądam tej giętkości, giętkości, o giętkości. A jeśli Ignacy to czytał? Boże, co jeśli Ignacy to czytał? Nie, nie, jest podobieństwo, jest podobieństwo, jak ona się tam gmyrzy, jak się ciąga się w sobie. Ha, donosicielka też musi zginąć.
A Małgorzato, pokaż, pokaż, a? O giętkości marza morderczyni. A nieważne, sam ją zabiję.
Słucham? Zabijesz cięci.
Każ podać na dzisiejszą ucztę karaski.
Karasie! Karasie! Chwała Bogu, oszalał. Karasie!
Muszę się ukryć, znowu ktoś idzie.
Raz, dwa, trzy. Tylko wiesz, pilnuj, czy nikt nie idzie.
Filipie? <laughs> Dobrze jej, tak dobrze, kuzia na nią, kuzia na cimci rimci. <laughs>
Stójcie, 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 zapomnieliście o karaskach. O, dobrze, dobrze, z góry ją, z góry, nie z dołu, z góry z majestatem. Proszę, siadajcie, zapraszamy. A naszą przyszłą synową zapraszamy, niech usiądzie, bowiem to na jej cześć dzisiejsze garden party.
Jest to skromna, lecz elegancka wieczerza na pochybel, znaczy się na cześć naszej synowej.
Łajdaczka jest dosyć oścista, znaczy ryba, chciałem powiedzieć. Jest dosyć oścista, ale to dobra ryba, wykwintna.
Trochę stara, ale w tym sosie dystyngowana. A dystynkcja to to, co powszechnie określamy wstydliwym mianem poezji. Nie smakuje? Gardzi pani? Pogardza pani karasiem najjaśniejszego pana?
Co takiego? <laughs> Oś się wiodnę, oś tu nie udławiła się.
No nieszczęsna, zrób umarła, nie przeszkadzaj.
Rzeczywiście umarł.
Filipie, tylko bądź silny. Trudno.
Synu, matka jest przy tobie. Tak. Słuchajcie, ja klęknę, tak.
Tak, tak, Filipie, to właściwie trzeba było od razu klęknąć.
Ale jak to?
Co?
Klęknij, Filipie, nie możesz tak stać jak my
Tak trzeba.